Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj robimy wszystkie ćwiczenia Qigong dłoni. Zrobimy kilka razy, nie będziemy robić po 40. Zaczynamy. Czyli pierwsze ćwiczenie. Pamiętajcie, tak? Uderzamy punkt jelito grube 4. I najlepiej sobie trzymajcie ręce tutaj, tak, że tak powiem, łokcie, żeby nie trzymać w ten sposób, bo tak to będą Was boleć ręce. Tak. Drugie ćwiczenie. W ten sposób pobudzamy ten punkt. I też zrobimy sobie kilkanaście razy. Tam pamiętacie, mówiłam, że przynajmniej 40, ale wiecie, nigdy się tak nie przywiązujcie do liczb. Sami poczujecie, jeżeli na przykład ręce Was bolą, tak, są zmęczone, to zrobić trochę mniej. Następnym razem więcej. Nigdy, pamiętajcie, nie przekraczamy granicy bólu. Przy każdym ćwiczeniu, to jest bardzo ważne. Z miłością traktujemy swoje ciało. Teraz wszystkie, czyli wkładam i wykładam. Pobudzamy energię, tak, żeby przepływała w ten sposób. Pięknie. Teraz następne, czyli serce, jelito cienkie, małymi palcami uderzamy i krawędziami dłoni. W ten sposób. I też kolejność nie jest taka istotna. Ważne po prostu, żeby wszystkie zrobić, a w jakiej kolejności to możecie sobie tą kolejność sami ustalić, które pamiętacie. Teraz w ten sposób nadgarstki uderzamy. Staramy się, żeby łokcie były razem. Super. Teraz punkt osierdzie 8, czyli jak palec środkowy, tam gdzie jak zginamy, trafia i to pięścią. I zmieniamy dłoń. Teraz kładziemy sobie na udzie, ja pokażę u góry i pamiętajcie, grzbiet dłoni, grzbiet dłoni, tak? Regulujemy poziom cukru i całą. Ważne jest, żeby obijać całą rękę, nie w jednym miejscu, tylko całą.
I zmiana. Najlepiej sobie położyć. Akurat tak siedzę, że nie widać tego, więc ja to zrobię w powietrzu. I ostatnie ćwiczenie. Pobudzamy nasz mózg. Pamiętajcie, kopułka i opuszkami palców. To jest ważne, nie płasko ręce, bo jak prowadzę ćwiczenia, często widzę, że osoby właśnie w ten sposób nie, bo wtedy jest też więcej siły w tych opuszkach, poczujecie. No i to jedyne ćwiczenie przynajmniej 100 razy. Odżywiamy nasz mózg. A jeszcze trochę. I jak widzicie, naprawdę to nie jest długo, a pobudzamy całe nasze ciało prostymi ćwiczeniami. Nie potrzebujemy wiele miejsca, więc ok. I teraz poczujcie, tak, lepiej sobie zamknąć oczy, zrobić wdech. Jakbyście grali na harmonii, wydech, zbliżamy dłonie i wdech, długi wydech. Jestem ciekawa, jakie macie odczucia. Bardzo proszę, jeżeli oczywiście macie ochotę, w komentarzu napiszcie, jak czujecie wasze dłonie. Ja na przykład za każdym razem, gdy robię to ćwiczenie, czuję ciepło, mrowienie. Czasami nawet powiem Wam, że to odpychanie dłoni, tak? Bo to czuję tą energię w rękach bardzo silnie. Więc jestem ciekawa, jak Wy odczuwacie. Życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia następnym razem.